Już jestem, ludziska.
Nikt mnie nie pokona!
I możemy grać dalej. O nie, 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 nie.
Ostrożnie!
Uff, nie umarłeś. Ale pewnie i tak umrzesz. W czeluściach piekieł. Teraz tutaj chyba muszę okrążyć, bo innego sposobu jakoś tam nie widzę, żeby wejść. Jezu! Albo widzę. No pewnie. Jezu! Moja głupota mnie przerasta. I zauważyłem, że zaczynam nazywać słowa Jezu. To mi się bardzo nie podoba. Więc teraz będę mówił o rany bez przerwy.
Spróbujmy jeszcze raz.
O rany.
Powodzenia!
Tak, o rany będzie dobre. Uff, znowu było dobre. I o rany. Co to było?
Ostrożnie!
Zamknąłem się na chwilę, nawet nie wiem dlaczego. Zamyśliłem się w moich własnych myślach. Jakież to odkrywcze. No, nareszcie weszliśmy z tamtej wrot piekieł. Jak to nazwałem sobie, żartobliwie. Giń, kondorze. Ojej. Przecież dzieci są. Indorze. Na odwal, przycisk. Przy gramie. To już zdaje się być końcówka poziomu, ale jeszcze została nam jedna i walka z wiecie z kim. Teraz mi się Harry Potter skojarzył. Omawiają się Harry Potter i ten Voldemort. Nie można mieć jego imienia, bo to wiesz kto. Już powiedziałem jego imię. Nie, nie. Haha.
To już, wydaje mi się, że to już ostatnie jest pomieszczenie. Bo już jest dużo zwierząt, które dają nam cytrynki i dzięki którym będziemy mogli mieć wszystkie cytrynki, ale ja wątpię, żebym miał. Bo to jak zwykle mi się zdarzy, że mam takiego pecha, że muszę wszystko od początku powtarzać. Ach, jakie to jest złe. Ha, na złość. Niech cierpią. Dobra. 3. Jeszcze powinny być gdzieś dwie. Dwie cytrynki. Z tyłu coś jest. Jeszcze ten indoor. Indoor. Jest! Tak! Dobra, wszystkie cytrynki na tym poziomie. Ciekawe, już nagrywam. Nawet nie wiem, chyba gdzieś ponad 30 minut. No gdzieś tak. Albo 30 minut po prostu. Zresztą wy będziecie wiedzieć, musicie sobie w pamięci. Matma jest bardzo potrzebna. Matma. Tak, wszystkie cytrynki, tak! Nie mogę w to uwierzyć. Przedostatnia maszyna.
Świetna robota, partnerze.
Tak, przedostatnia maszyna w całym agencie Hugo Lemoon Twist. I jak sam życie, teraz muszę przerwać. Za chwilę wracam.